Dzień dobry, witamy w premierowym odcinku Chiński Ekspres. W tej serii zapoznamy Was z najważniejszymi informacjami o wydarzeniach, jakie miały miejsce w ostatnich dniach w państwie środka. Nie tracąc czasu, przechodzimy do pierwszego tematu, czyli z obecnej sytuacji w Szanghaju. Liczba nowych infekcji jest nadal wysoka, ale stabilna. Coraz więcej obszarów znosi restrykcje, otwierają się sklepy spełniające specjalne kryteria w dzielnicach, gdzie sytuacja jest już opanowana. Aby skorzystać ze sklepu, należy zeskanować kod Q R za pomocą specjalnej aplikacji. Obsługa sklepu jest ubrana w odzież ochronną, a sklep regularnie dezynfekowany. W pozostałych miejscach mieszkańcy muszą liczyć na zamawianie jedzenia online. W związku z tym do Szanghaju przyjeżdżają pracownicy firm kurierskich, aby pomóc w dostarczaniu niezbędnych produktów mieszkańcom, którzy nie mogą opuszczać swoich domów. Tysiące pracowników, którzy przybyli do Szanghaju, wykonują prace obejmujące rozładunek, sortowanie, pakowanie i tym podobne. Otwierają się również fabryki. Przykładowo Quanta Group, wiodący na świecie producent laptopów, stopniowo powraca do produkcji w Szanghaju. Około dwa tysiące z ponad czterdziestu tysięcy pracowników Quanta Shanghai Manufacturing City powróciło na swoje stanowiska w piątek. Ogółem sześć tysięcy pracowników ma wznowić pracę do dwudziestego drugiego kwietnia. Quanta Group jest kluczowym producentem modeli MacBooków firmy Apple oraz dostawcą komputerów pokładowych i jednostek sterujących dla samochodów Tesla. Chińska załogowa misja do stacji kosmicznej Tiangong właśnie dobiegła końca. Statek Shenzhou trzynaście dostarczył wszystkich troje tajkonautów bezpiecznie na Ziemię. Jest to ogromny sukces dla chińskiego programu kosmicznego. Udane lądowanie, do którego doszło w piątek, stanowiło koniec rekordowo długiej chińskiej misji kosmicznej. Była to najdłuższa z dotychczasowych misji załogowych Chin. Czas wyprawy Shenzhou trzynaście wyniósł sto osiemdziesiąt dwa dni, dziewięć godzin i trzydzieści dwie minuty. W ramach misji Shenzhou trzynaście na pokładzie stacji pojawiła się także pierwsza kobieta, tajkonautka Wang Yaping. Co więcej, jest ona pierwszą Chinką w historii, która wyszła ze stacji w spacer kosmiczny. Na około piątego czerwca zaplanowano misję Shenzhou czternaście. Załoga tej misji pozostanie na chińskiej stacji orbitalnej do grudnia, ale zanim ta misja się skończy, do tej stacji dotrze pojazd Shenzhou piętnaście. W ten sposób rozpocznie się stałe zamieszkanie chińskiej stacji kosmicznej Tiangong. Produkcja i sprzedaż samochodów w Chinach osiągnęły rekordowy poziom w marcu, wynika z danych Chińskiego Stowarzyszenia Producentów Samochodów. Według stowarzyszenia produkcja pojazdów użytkowych w kraju wyniosła w zeszłym miesiącu pięćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy sztuk, co oznacza wzrost o ponad pięćdziesiąt pięć procent rok do roku, podczas gdy sprzedaż pojazdów wzrosła o ponad sześćdziesiąt osiem procent do sześćset pięćdziesięciu jeden tysięcy sztuk. W pierwszym kwartale tego roku produkcja pojazdów przekroczyła milion trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy sztuk, co oznacza wzrost o prawie siedemdziesiąt siedem procent rok do roku. W okresie styczeń-marzec sprzedano ponad milion czterysta tysięcy pojazdów. Samochód, który widzicie właśnie na ekranie, to HiPhi One i nie jest to prototyp. To bardzo dobrze sprzedający się samochód na chińskim rynku. Opowiadaliśmy już o nim w poprzednich odcinkach o chińskiej motoryzacji. Jeśli ktoś nie widział, to serdecznie na nie zapraszamy.
Przypominamy o naszym drugim kanale To są Chiny, gdzie publikujemy serię o stu najbogatszych miastach Chin. Wszystkich zainteresowanych importem z Chin zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą na stronie w w w kropka to są chiny kropka p l. Dziękujemy za Wasz czas i prosimy o komentarze sugerujące, jakiego rodzaju wiadomości interesują Was najbardziej. Życzymy Wam udanego tygodnia. Do zobaczenia.